No na razie pańska wersja, później powiedzmy. Bo ja tu prowadzę sesję, tak nie pan?
Bardzo, bardzo przepraszam.
Czyli jak?
Trudno mi jest.
Coś więcej?
Bardzo trudno.
Może pan opisać jakiś dany stan ducha?
Czuję tak w środku, że się rozpadłem na kawałki.
A co jest tego powodem?
I ktoś podeptał te kawałki.
Co jest tego powodem?
Moja mama.
Co się stało?
Kłóciliśmy się.
O co? Pieniądze?
Tak. Nie.
Nie? Bo już nie boję, że pieniądze są główną przyczyną kłótni, ale jeżeli nie, to co?
Nie wiem.
No, bo ty jesteś odpowiedzialna. Chodź, zamknij za nami drzwi i
Czyli kłótnia z czego wynikła?
Nie wiem.
ja
Tak po prostu?
Tak.
Ale jak to tak po prostu?
Dobra, śpiesz się. Dobrze, bo oni
Nie wiem.
Czyli...
Ja powiedziałem, że jest głupia, a ona powiedziała, że wypierdolę.
To jest?
Nie, ogólnie nie wiem.
Ale...
No dała mi 7 dni na wyprowadzkę.
Jak to się zaczęło? No, szedł pan sobie przed...
To znaczy, tak, to był luty 91 rok.
O, no, jeszcze mnie nie było na świecie, ale proszę mówić.
To ja wtedy wyszedłem.
Aha, ale gdzie pan szedł?
I zaczęło się moje wielkie nieszczęście.
Ale ja mam pytanie, skąd pan wyszedł?
Z dziury.
Z jakiej dziury? Może ją pan opisać?
O, takiej wąskiej, bolało trochę.
Bolało, ale pan czy mama?
Mamy.
Mamę bolało, tak?
Mamę bolało.
A co mówiła? Jakie emocje wyrażała? Bo to jest ważne.
Ja będę cytował. Mówiła a głównie skupia się na pierwszej literze alfabetu.
Na pierwszej literze alfabetu. A nie mówiła o?
Nie, głównie A.
Czyli bez polskich znaków.
Bez diaktrycznych, tak, nie, tak.
No to rozumiem.
W sumie nie skupiłem się za bardzo. Może mogło się pojawić jedno O, ale nie przypominam sobie.
O, czyli A, O.
A, O. Mhm. Ale bardziej A, tak.
Czyli same samogłoski, tak?
Tak, tak.
Mhm.
Unikała spółgłosek, bo wiesz, bo jej babcia powiedziała, że będę chory, jak będzie samogłoskami krzyczała. No pan sobie wyobrazi. Tak jakby oddychać nie mogła.
<laughs> A jak pan wyszedł, to gdzie pan poszedł?
Nie wiem, panie doktorze, ja nie wiem.
A co się stało później?
Później to nie za dużo też pamiętam, ale później zaczęliśmy się kłócić, tak jak mówię, 7 dni na wyprowadzkę.
Aha, a jak się to zaczęło? Szedł pan sobie przez pokój, jak powiedział pan, jesteś głupia.
Tak, jeszcze jest głupia, ale chociaż wypierdala.
Ale jakiś powód musiał być tego, że pan powiedział, że jest głupia.
No wkurwiłem się!
Ale o co?
Magda!
Czasem tak mam.
Czasem tak pan, czyli kobiety też tak czasem mają właśnie przed okresem, czasem ma być przemiesiącowe. Jestem pewien, że pan ma penisa.
Panie doktorze, chyba tak daleko z naszą sesją jeszcze nie doszliśmy.
Ale no, ja rozumiem, że na pierwszej randce się to niczego nie sobie, ale pan mi płaci, tak? Także ja się muszę dowiedzieć wszystkiego, żeby panu pomóc. Czy ma pan penisa? Pan mi się musi oddać na tej sesji całkowicie. To ja to robię tylko dla pana zdrowia psychicznego.
Ja może panu pokażę.
To może później. Bo sesje się są nagrywane tylko dla mojego dobra, żebym ja później mógł...
Dobrze. Dla pana dobra, pan sobie później dobrze radzi, przepraszam.
<laughs> Tak, nie wnikajmy w moje problemy, wnikajmy w pana problemy.
A pan ma jakieś Przepraszam, pan ma problemy i pan mnie leczy z problemów?
Nie, broń Boże.
Pan jest zwykłym hochsztaplerem!
Ja nawet nie wiem, co to znaczy, proszę pana, także pan jest...
Ja też nie, słyszałem w telewizji, słyszałem w trudnych sprawach.
A, ale nie, proszę mnie nie zbaczać z tematu, bo ja dokładnie orientuję się w sytuacji.
Pan jest zboczony, ja nigdzie nie zbaczam. To pan insynuuje samozadowalanie się po sesji terapeutycznej, kiedy pan sobie ogląda relacje live, webcam, MILF, ten.
Ja mam takie prawo, tak? Pan mi płaci za to, ja kupuję sobie najlepsze kamery i później oglądam to u siebie w domu. Ale to nie chodzi tutaj o mnie, chodzi o pana, tak? Wróćmy do pana sprawy. Pan się pokłócił.
Tak, mam penisa.
Ma pan penisa, czyli jest to czymś innym niż napięciami przedmiesiączkowymi, chyba że pan jest kobietą z penisem, ale to też jest inna sprawa. Wróćmy do tego, że kłócił się z panem, pan powiedział, że widział pan kobietę z penisem.
Widziałem kobietę z penisem.
I jak na to pana...
W internecie.
A po co pan wszedł na tą stronę?
Moja matka wkurwiała.
Bo pana matka powiedziała, czyli panu pana matka powiedziała, że pan wpierdalał, a pan potem wszedł na stronę z kobietami z penisami, tak?
Tak.
A w jakim celu?
Takie dziwne zachowanie.
W jakim celu pan wszedł?
Czasem mi odpierdala.
Czasem pan lubi obejrzeć kobiety z penisami, tak?
Bardzo, bardzo mnie to stresowuje.
Czy podniecają pana kobiety z penisami?
Nie.
A, bo pana odstresowują, tak? A na przykład, a mężczyźni z penisami?
Tak. Wolę mężczyzn z penisami, tak.
Bez penisów? Czyli woli pan mężczyzn z...
Wszystko co z penisem to ja kupuję.
<laughs> Rozumiem, ale a na przykład mężczyzna z pochwą?
No nie, bo to już bez penisa. To znaczy chyba, że w tej pochwie jest penis, ale to nie. A inaczej to nie.
Ale w środku czy poza?
Nie no, w środku.
Ale tak w całości?
A chyba o mojej matce rozmawialiśmy.
A, no to... No wróćmy, czy pana matka ma penisa?
Wiedziałem, że zada pan to pytanie.
Do tego zmierza rozmowa.
Moja matka ma penisa.
I tu... To jest ważna sprawa. I tu właśnie...
A pana by nie śmieszyła matka z penisem.
I nie mogę się śmiać, jestem pracy, tak? I tu właśnie leży pana problem. Proszę się położyć!
To nie jest mój problem, to jest problem mojej matki, proszę pana.
Ale przez to, że pana matka ma penisa, pan ma problem ze sobą. Bo...
Znaczy ona ma, na takim zdjęciu trzyma jednego.
Ale...
Takiego gumowego.
Ja ją pytałem, co to jest. Ona powiedziała, że u taty znalazła w szafce.
To jest. Na początku był pierwszy filmik, a ja byłam sama, nie chcę tego.
Czyli pan tutaj jest gejem.
To ja nie wnikam, ważne, że ma penisa.
No nie chcę bardzo.
Ale to tak kiedyś pisała bardzo mądra kobieta w liście do Bravo. Napisała, cytuję: Mam 13 lat i jestem dziewicą, czy to znaczy, że mój ojciec jest gejem?
Poczytna gazeta, poczytna.
Właśnie tutaj znajduje się pana problem.
To głębokie.
Tak, znaczy, że jeżeli pana matka ma penisa
Ej, to tak długo, przez jakieś 2-3 godziny byłyśmy.
I ojciec.
i ojciec, to już w ogóle katastrofa. Znaczy, że tego gumowego, tak, a jaka wielkość?
Znaczy ona tylko tego gumowego. Nie wiem, no taka przeciętna, nie?
Ale jest wiele penisów gumowych, są, ja wiedziałem, ja mam katalog w domu, są takie rozczłonkowane, są jeden taki z duży, z takimi dwoma małymi wyrastającymi z niego.
Nie taki zwykły, przeciętny jak ja mam.
Taki przeciętny, tak? Nie wpisuj się w średnią krajową, nieważne, w ogóle różnie odpadło. A może to właśnie problem, że w pańskim narządzie płciowym.
Nie oceniajcie nas po tym filmiku. Było późno.
Czy pan musi zwijać?
Co?
To znaczy czasem...
Trochę było.
No, takie tam zwiadełko, ale to różnie zależy, jakie mam szerokie spodnie.
Ja pierdzielę.
A mam pytanie, czy ta długość jest we wzwodzie, czy w wzwisie?
Nie no, do kostek jak idę po ulicy, tak sobie.
A może pan podać jakieś rady, żeby osiągnąć tak pompka, kutasa pompka?
Tak się o kostkę tak i o kolanko. Pompka. Nie, do roweru.
Dobra.
Dużo na rowerze jeżdżę.
Ale to czynność związana z kutasem i z pompką?
Tak, dużo na rowerze jeżdżę.
Tylko tyle?
No.
I to tyle daje?
Też mnie to dziwi.
O, i po prostu pan jeździ na rowerze i kutas rośnie.
Tak, i przy mnie taka kaczka biega jeszcze. Taka, ona taka... No, tylko muszę wolno jeździć, żeby nadążała.
A mówi?
No co pan, kaczka?
No.
Wystarczy, że biega przy mnie.
Jak ma na imię ta kaczka?
Jak Zosia, jak normalna kaczka, co pan myślał?
Ile ma lat?
Dwa.
Dwa lata.
Lubię młode.
No, te kaczki. Matka ma penisa gumowego. Jeździ pan na rowerze z kaczkami.
Jak ich zajmowało, żebyście uciekli przez balkon, pamiętasz to?
Dobrze, a jakieś może ostatnie przeżycia, które wpłynęły na pana tak, że wryły się panu w pamięć?
No. Oni uciekali na balkon Mai w staniku, a ja bo Maj chodziła, nie? Ej, co tak się robi?
Jakieś problemy może szczęśliwe, wspomnienia?
No też taka pochylona uwaga, nie?
Zabiło mi kaczkę.
Kto panu zabił kaczkę?
No w szpitalu mi wzięli kaczkę. Bo,
I zabili panu kaczkę?
tak, pomylili ją z taką plastikową.
A, czyli dali panu kaczkę, żeby się pan...
Nie, wzięli moją kaczkę, myśleli, że to już zużyta, taka żółta była.
A po co pan wziął kaczkę do szpitala?
No, zawsze ze mną chodzi.
Wszędzie?
No.
Towarzyszy panu w każdym momencie swojego życia?
No.
A czy pan z nią współżyje w jakiś sposób? Nie wiem.
O Jezu, to było
Moja matka ma gumowego penisa.
<laughs> To już wiem, tak, to słyszałem.
Ja w koszulce Mai? Co robię w koszulce Maja?
A co ma wspólnego kaczka z gumowym penisem?
Nie wiem.
A czy pańska matka jest pana tą kaczkę? Tak. Jak się poznały? Nie, bo proszę się nie wstydzić, proszę mówić. To ja jestem psychologiem, tak, także...
W sklepie.
W sklepie. W jakim sklepie?
No, w H&M.
Kaczka coś kupowała.
Aha. Byliśmy razem na studniówce. Co pan się dziwi, przepraszam bardzo.
Co mi robi?
Chciała sobie sukienkę kupić.
Nie, bo może się dziwi, że to jest normalne zachowanie kaczek. A
Nie wiem, czemu pan się dziwi, proszę pana. Czy pan to jest od oceniania, przepraszam bardzo?
jak się dowiedzieć? Nie, przepraszam bardzo.
Ja się czuję bardzo niekomfortowo w tej sytuacji.
Nie, przepraszam, proszę się nie obrażać. Co kaczka kupowała w H&M-ie?
No bo przecież powiedziałem, że sukienkę kupowała.
Ale na dziale męskim, dziecięcym czy żeńskim?
Zrobimy to
Nie wnikałem.
To jest takie bardzo cenzurowane.
A pan ją wtedy widział?
No co pan, na studniówkę bym przyszedł z kaczką?
Właśnie ten moment, jak podchodzimy do pani, żeby zatrzymać ją.
Nie, trochę. Czy pan miał studniówkę w H&M-ie?
Nie, no w Dorianie.
Ale kiepska jakość kamery. Dziwne, bo to jest kamera, a nie aparat.
I była tam kaczka.
Nie.
A pańska matka?
Tak.
Był pan z własną matką na studniówce?
No mój aparat jest
Proszę?
Czy był pan z własną matką na studniówce?
Nie, z jej gumowym penisem.
Czy penis był w peruce?
Tak. Przebrany za kaczkę.
A muszę powiedzieć więcej. Jakiego koloru była peruka?
Różowej go.
Kaczka?
Kaczki.
Kaczki.
Różowej. Pan nie widział nigdy różowej kaczki?
Widziałem, cały czas widzę różowe kaczki wszędzie. To właśnie.
Przecież tu jest różowa pantera, to czemu nie może być różowej kaczki?
Jak najbardziej.
Woda dla pacjenta. Dla pana też?
Dziękuję.
Dziękuję, wódkę. Czyli był pan na studniówce z gumowym penisem pańskiej matki, który był za kaczkę.
Miał różową perukę.
Tak, czy on mówił?
Nie, ja wolę tego nie oglądać.
No tego też już nie ma.
No nie pamiętam.
A co mówił?
No nie pamiętam.
Zostać tylko
A czy ma pan jakichś świadków?
Przepraszam, wódka dla doktora?
Nic nie wiem. Czy nie pamięta pan, co mówił penis?
Nie. Nie, bo to... No bo byłem załamany po stracie kaczki i się spiłem bardzo.
Prawdziwa historia to było, tak?
Aha, czyli kaczka umarła przed tym i pan chciał pocieszyć się penisem pańskiej matki, przebierając go za kaczkę.
Znaczy ja nie wiem, czy ona umarła. Ja myślę, że pan rozwiał wszystkie moje problemy teraz. Znaczy nie, pan nie rozwiał, pan zrozumiał mnie chyba.
Jak najbardziej, ja pan rozumiem w 100%.
Pan jest genialnym specjalistą.
Ja wiem, no w końcu za coś mi pan płaci, prawda, ale wróćmy do tego, pan Jezus Maria, nie, się nie przejmować, nie
To ja panu coś płacę za to?
nie rozmawiam o tym na sesji, to po, ale wróćmy do tego, czyli podsumowując naszą sesję, Stracił pan kaczkę, która zdechła bądź została zabita nie w domu. Pan nie pamięta.
I w szpitalu wzięli ją, ja nie wiem, co dalej z nią było.
Dlatego w szpitalu, tak, w szpitalu, tak, zabrali ją. Ale już nie wracamy, wszystko jest w porządku. Więc pan w tej rozpaczy na studniówkę zabrał penisa swojej matce, gumowego, przebrał ją za swoją kaczkę.
Tak. Tak. Tak.
I był pan ostatnio z penisem gumowym.
W różowej peruce.
Tak. I kaczka była koloru kaczki, różowego.
Nie, penis był koloru kaczki, tylko że miał różową perukę.
Tak.
Żółty był.
Tak, czyli... Boże, to jest najtrudniejszy przypadek w mojej...
Nie, kaczka różowa, bo kaczka też była różowa.
To jest najtrudniejszy.
Ja wiem, że pan ma konkluzję, ja słucham.
To jest najtrudniejszy przypadek w mojej karierze, ale... <clears throat> Panu to sesja nie wystarczy, my się musimy mówić na kolejną.
Czy mogę przynieść flaszkę wódki?
Pan musi przynieść flaszkę.
<laughs> Ja się domyślam.
Bo... Ja sądzę, że wykryje panu kolejne problemy pana życiowe, te nadpobudliwość, te wszystkie inne sprawy, na przykład podczas do matki powiedzenia, że jest głupia, wszystko wynika z tego, że ona miała tego penisa, który przypominał panu i swoją własną kaczkę.
Ja myślę, że to jest to. Ja cały czas szukałem tej kaczki podświadomie wszędzie.
Gdzie pan widzi kaczki? Pan wszędzie widzi kaczki, tak?
Wszędzie, gdzie widzę penisy.
Właśnie, wszędzie pan widzi penisy.
<laughs>
To wszystko.
Panie doktorze, dziękuję. Zmęczyłem się.
Nie, ja rozumiem, to na dzisiaj wystarczy, bo taka sesja jest bardzo ciężka.
Bardzo mnie męczy myślenie o penisach.
Także skończmy na tym, że widzi pan wszędzie penisy i na następnej sesji po prostu skończymy tą rozmowę i ja w końcu panu pomogę. Jakieś 5 lat, bo teraz podam panu mega suchar, taki, że może pan spakować i sprzedawać w sklepie jako suchary, że ilu psychologów potrzeba do wkręcenia jednej żarówki? Jednego, ale zabierze to dużo czasu, dużo pieniędzy i żarówka może tego bardzo chcieć. Także niech pan z tego wysunie wnioski.
Przepraszam, ja muszę...
Nie, bo tutaj ja dzielę gabinet z burdelem, także przepraszam. Na dzisiaj kończymy. Dziękuję panu bardzo. Widzimy się za chwilę.
Dziękuję, co się stało?
Chodźcie szybko, patrzcie, co twoja dziewczyna robi.